Cześć, tu Borg, RetroGralnia. Pewnie wiele razy zastanawialiście się, czy można na Commodore sześćdziesiąt cztery odpalić emulację Amigi tysiąc dwieście. Co? Nie zastanawialiście się? Naprawdę nie? W takim razie mam dla Was informację. Tak, można. Amigi tysiąc dwieście, Atari S T oraz całej masy innych komputerów i konsol. Zapytać jak? Dzięki chyba najbardziej zaawansowanemu kartridżowi do C sześćdziesiąt cztery, kartridżowi Turbo Chameleon z firmy Individual Computers. Naprawdę magicznemu urządzeniu. Zanim przejdziemy do tematu odcinka, zapraszam do zapoznania się z ofertą naszego partnera, firmy P C B Way, dostawcy wszelakich produktów i usług związanych z projektowaniem i produkcją customowych płytek P C B. Z usług tej firmy korzystam już ponad dwa lata i naprawdę nie narzekam. Wiem też, że przynajmniej kilkoro z moich widzów również dało się namówić na zakupy w P C B Way i też nie narzekali. Przy okazji muszę Wam się pochwalić, że dostałem od P C B Way prezent na święta w postaci między innymi takiej poduszki. <laughs> Powiem szczerze, wzruszyłem się, bo czego jak czego, to poduszki się nie spodziewałem. A i dodam jeszcze, że niedawno odkryłem, że jest to też koc. Dobrze, wróćmy do tematu odcinka. Turbo Chameleon to, jak mówiłem, naprawdę magiczne urządzenie. Dlatego też dość trudno opisać jego możliwości jednym zdaniem, a nawet kilkoma zdaniami. Może więc zacznę od tego, co robi dla Commodore sześćdziesiąt cztery, później opowiem, jak to robi, a na końcu opowiem, co ma z tym wspólnego Amiga tysiąc dwieście i też co mnie w nim jednak denerwuje. Zanim zapomnę, chciałbym podziękować Tomaszowi za pożyczenie mi Turbo Chameleona, za pożyczenie mi tego no, dosyć drogiego sprzętu. Mam nadzieję, że go <laughs> nie popsułem i że możesz już się nim spokojnie bawić w domu. Jeszcze raz dziękuję i kontynuujemy odcinek. Po podłączeniu kartridża do Commodorka uzyskujemy następujące możliwości. Możliwość podłączenia komputera do monitora poprzez złącze V G A w jednej z wielu rozdzielczości i częstotliwości oraz możliwość podłączenia dźwięku poprzez zwykłe złącze mini jack dźwięku z kartridża. Możliwość przyspieszenia Commodorka kilka ładnych razy dzięki wbudowanemu turbo. Tutaj jednak należy pamiętać, że tak jak w przypadku Ultimate sześćdziesiąt cztery jest to tylko przyspieszenie działania maszyny, a nie dołożenie do niej procesora szesnastobitowego, znanego z najbardziej wypasionego Turbo Super C P U. Oznacza to, że przyda się nam ono tylko w takich grach przystosowanych do działania z turbo, ale nie używających rozszerzonych rozkazów procesora.
Kartridż może emulować dwa najbardziej popularne, jeśli nie jedyne rozszerzenia pamięci do C sześćdziesiąt cztery, to jest R E U do szesnastu megabajtów i GeoRAM do czterech megabajtów. To pierwsze przyda nam się na przykład do odpalenia Sonika, a oba na przykład do wygodnej pracy z Geosem. W kartridżu znajdziemy też port kart S D działający w trybie M M C sześćdziesiąt cztery. M M C sześćdziesiąt cztery to rozszerzenie również produkowane osobno przez Individual Computers. Jest to kartridż pozwalający na uruchomienie gier z karty S D, głównie plików P R G, posiadający także przeglądarkę plików, odtwarzacz S I D i odtwarzacz obrazków, czy raczej przeglądarkę obrazków. Nie jest to jednak ani emulator stacji, ani nawet szyny I E C, jak na przykład S D to I E C, ale to akurat nie ma najmniejszego znaczenia. Dlaczego? Ano dlatego, że Chameleon posiada wbudowaną pełną emulację do dwóch stacji piętnaście czterdzieści jeden opartą o pliki D sześćdziesiąt cztery i G sześćdziesiąt cztery. Montowanie ich i uruchamianie gier czy programów obsługiwane jest z tego samego browsera, który używamy dla M M C sześćdziesiąt cztery. Generalnie mamy po prostu jeden wbudowany browser. Kartridż posiada również możliwość emulowania do dwóch S I D-ów z filtrami oraz możliwość wyboru ich modelu i trybu działania. Dźwięk z nich, jak można się domyśleć, wychodzi właśnie ze złącza jack na kartridżu, o którym mówiłem wcześniej. Do portów P S dwa na kartridżu możemy podłączyć mysz i klawiaturę. Mysz może być widoczna w trybach Commodore trzynaście pięćdziesiąt jeden i Micro Mys. To taki rodzaj myszy do Commodorka. A klawiatura P S dwa, prócz bycia klawiaturą, posiada także emulację joysticka na części numerycznej. Dodatkowo mamy możliwość podłączenia całej masy obrazów kartridży z grami i użytkowych, wliczając to freezery kompatybilne z Retro Replay, takie jak na przykład Action Replay, Final Cartridge czy właśnie sam Retro Replay. Na obudowie kartridża znajdziemy jeszcze jeden port mini D I N, pozwalający na podłączenie za pomocą osobnego kabla zewnętrznej komodorowskiej stacji dysków. Taki kabelek kosztuje około dwanaście euro. I jeszcze znajdziemy tam odbiornik podczerwieni pozwalający na sterowanie komputera za pomocą pilota do Commodore C D T V, który to też można nadal kupić na stronie Individual Computer za około osiemnaście euro. Pilot może nam zastępować część klawiatury oraz joystick, bo jest też de facto bezprzewodowym padem. Te wymienione możliwości to tylko niewielka część mocy Kameleona, związana bezpośrednio z trybem działania jako kartridż do C sześćdziesiąt cztery. Teraz powiem Wam, dlaczego jest to trochę magia, jak ta magia działa. Po pierwsze, zastanówcie się, czego brakuje nam w tym kartridżu, a co jest zawsze konieczne do pełnej emulacji stacji C piętnaście czterdzieści jeden, co dostajemy kupując nawet S D to I E C, Kartridż Ultimate piętnaście czterdzieści jeden dwa czy dowolne Pi piętnaście czterdzieści jeden? Czego tutaj nie ma? Macie kilka sekund na odpowiedź i... Nie mamy kabla Serial I E C łączącego urządzenie emulujące stację C piętnaście czterdzieści jeden, czyli ten kartridż, z Commodore sześćdziesiąt cztery i jego portem Serial, a bez tego pełna emulacja stacji nie jest możliwa. A tutaj jednak jest możliwa. Po drugie, skoro C sześćdziesiąt cztery posiada wyjście wideo na porcie wideo, to jakim cudem mamy to samo dostępne wyjście na porcie V G A na kartridżu? Po trzecie, jak możemy podłączyć do kartridża urządzenia emulujące joystick i klawiaturę, skoro układy odpowiadające za joystick i klawiaturę znajdują się w środku komputera, a nie kartridża? Tych pytań można wymyślić jeszcze kilka, ja jednak podam już na nie odpowiedź. Otóż w Kameleonie siedzi spory układ F P G A, a działający na nim rdzeń zastępuje naprawdę dużą część Commodore. Jeśli nie pamiętacie, czym jest F P G A i jak działa emulacja na F P G A oparta, zajrzyjcie do tego tutaj filmu. Po włożeniu Kameleona do C sześćdziesiąt cztery przejmuje on funkcję procesora Commodorka. Tak, procesor Commodorka jest wyłączany, a jego działanie przejmuje emulowana jednostka C P U na kartridżu. Przejmuje obowiązki pamięci RAM, dokładnie. Dane, na jakim pracuje komputer, są również w wnętrzu nie jego, ale we wnętrzu kartridża. Tak samo zastępowana jest zresztą pamięć ROM, czyli Basic, Kernel i chyba czcionki. Kartridż przejmuje też rolę układu zarządzania i mapowania pamięci, za które to w Commodorku odpowiada układ P L A. Od strony prawdziwego C sześćdziesiąt cztery używane są nadal układy wejścia i wyjścia klawiatury i joysticka, dźwiękowy S I D i graficzny W I C dwa, plus sporo logiki z płyty głównej. Ale mimo wszystko, innymi słowy, całe serce komputera, C P U, pamięć RAM, ROM są emulowane na Kameleonie. Dzięki temu inne emulowane tam procesy i funkcje, które wymieniałem, nie muszą być fizycznie połączone kabelami z Commodore sześćdziesiąt cztery, bo komputer i tak praktycznie siedzi w kartridżu. Nie ma więc żadnych kabli do stacji dyskietek, myszki, joya czy cudacznych połączeń do nóżek procesora, jak to jest na przykład w kartridżu Sidekick sześćdziesiąt cztery. Wracając jednak do pytań. Dźwięk na kartridżu generują nam emulowane S I D-y. Skąd jednak obraz na porcie V G A? Przecież W I C jest w komputerze. Otóż Kameleon emuluje jeszcze dodatkowo układ graficzny W I C. W jednym momencie to samo robi fizyczny układ graficzny W I C dwa w komputerze Commodore sześćdziesiąt cztery, generując obraz na porcie A V, i dokładnie to samo robi emulowany układ graficzny W I C dwa na Kameleonie, który może dzięki temu generować obraz na porcie V G A.
Podobnie zresztą jest z układem S I D. Tutaj też jednocześnie działa S I D w komputerze oraz ewentualnie emulowany S I D lub nawet dwa S I D-y na kartridżu. Dzięki takiemu działaniu naraz układów w komputerze i na kartridżu, używając Chameleona jako rozszerzenie do C sześćdziesiąt cztery, tak naprawdę nie musimy go podłączać nigdzie przez V G A, a jeśli nie chcemy bawić się stereo S I D-em, to także nie musimy zastępować dźwięku z komputera. I co? Przyszła już pora na Amigę tysiąc dwieście na Commodore sześćdziesiąt cztery? Myślę, że już powoli nadchodzi. Jak wspomniałem, w Chameleonie jest zaszyty układ F P G A i to całkiem pokaźny, posiadający możliwość konfiguracji blisko dwudziestu pięciu tysięcy bramek logicznych. Mamy też tam szesnaście megabajtów pamięci flash i trzydzieści dwa megabajty pamięci RAM. No całkiem spoko sprzęt. Jeśli sobie tak spojrzymy na jego specyfikację, to zauważymy, że jest ona identyczna na przykład do rdzenia komputera F P G A MiST, który to pozwala na emulację szeregu maszyn ośmio- i szesnastobitowych. I nawet chyba w pierwszych wersjach Chameleona siedział dokładnie ten sam układ F P G A co w Miście. Tutaj Turbo Chameleon otwiera przed nami szeroko wielkie drzwi emulacji F P G A. Standardowo po starcie urządzenia uruchamia się on z włączonym rdzeniem kartridża z C sześćdziesiąt cztery, ale możemy na jego pokład do pamięci flash wgrać za pomocą kabelka U S B i dołączonego oprogramowania dodatkowe rdzenie F P G A, których zmieścić możemy naraz nawet kilkanaście. Tutaj przez rdzeń mam na myśli wsad emulujący na F P G A konkretny komputer, konsolę czy maszynę arcade. Rdzenie te są przygotowane przez społeczność i przystosowane do pracy z Chameleonem i pracy z Commodore sześćdziesiąt cztery, a także bez niego jako stacja dokująca. To jest, starają się używać klawiatury Commodorka czy portów joysticka. Tak samo jak rdzeń C sześćdziesiąt cztery mają dostęp też do portów myszy, klawiatury w kartridżu, a także do portu infrared, który przydaje się, gdy na przykład potrzebujemy pada posiadającego więcej niż jeden przycisk Fire, jak to jest w standardowym joysticku Commodore. Pad do C D T V bardzo się przydaje na przykład dla emulacji N E S-a czy Segi Mega Drive. W ten sposób możemy odpalić sprzęty takie jak na przykład Amstrad, Atari dwa tysiące sześćset, Atari osiemset X L, B B C Micro, Commodore P E T, WIC dwadzieścia, szesnaście, N E S-a, Game Boya, M S X-a, Spectruma czy nawet Vectrexa, a z maszyn szesnastobitowych mamy Amigę także z A G A, Atari S T, no i Sega Mega Drive. Maszyny te, co jasne, nie korzystają już z układów WIC dwa z komputera Commodore i jego wyjścia audio. Wyjście audio i wideo z tych emulowanych sprzętów dostępne jest już tylko na kartridżu z portu V G A, i z jacka audio. F P G A emuluje konkretne układy dźwiękowe i graficzne danej maszyny i daje te sygnały V G A i audio. Emulatory te używają też w karty S D. Część z nich po prostu odpala z niej romy z grami, część musi posiadać na niej system czy obraz dysku do uruchomienia, jak na przykład Amiga tysiąc dwieście z dyskiem. Każdy z tych korów to oczywiście osobny temat, to osobny duży emulator. Do każdego znajdziemy pokaźne instrukcje obsługi i długo będziemy poznawać każdego z nich możliwości. Wiedzcie jednak, że skoro mamy tu do czynienia z emulacją F P G A, to mm, tyle, na ile jest to możliwe, jest ona zgodna z oryginalnymi maszynami, choć oczywiście nie jest to zgodność w stu procentach, żadna emulacja nie jest zgodna w stu procentach, nawet F P G A, ale na pewno jest to emulacja niesamowicie szybka, responsywna i nie ma tutaj mowy o jakichkolwiek czkawkach czy spowolnieniach, jakie zdarzają się nawet na najszybszych maszynach z odpalonymi normalnymi emulatorami programowymi. No tak, ale skoro taki kameleon ma własne wyjście dźwięku i obrazu, własny port na karty S D, można na niego podpiąć na P S dwa myszkę i klawiaturę, pada na podczerwień, to po co nam tak właściwie Commodore sześćdziesiąt cztery? No tak po prawdzie to po nic. Jeśli do kameleona podłączymy mysz i klawiaturę, zasilimy go przez osobne złącze U S B, a takie jest na kartridżu, to odpali się nam on jako niezależny komputer w trybie emulacji Commodore sześćdziesiąt cztery dzięki rdzeniowi C jeden czy C jeden. Przy okazji na niedawnym streamie powiedziałem Wam, że autorką tego rdzenia jest Jeri Ellsworth, autorka rdzenia A S I C do C sześćdziesiąt cztery D T V, ale doczytałem, że tylko miała być autorką, ale mimo opłacenia swojej pracy nigdy nie stworzyła pełnego projektu, a C jeden jest tworem społeczności, tak zresztą jak wszystkie praktycznie rdzenie. Także moi drodzy, Kameleon bez Commodorka działa podobnie jak wspomniany wcześniej przeze mnie komputer F P G A Mist. Jako osobny komputer, a nie zapominajcie jeszcze o tym, że ma on też port I E C do podłączenia stacji na osobnym kabelku, stacji komodorowskiej na osobnym kabelku. Jeśli jednak chcecie sobie ułatwić życie, możecie dokupić za trzydzieści cztery euro stację dokującą do tego kameleona. Jest to taka przejściówka, która umożliwia podłączenie bez problemu do czterech joysticków, klawiatury od Commodorka lub Amigi pięćset. Ma też port MIDI oraz możliwość podłączenia jakiegoś magicznego złącza MiniMic, które ma coś wspólnego z Amigą i F P G A, ale tak głęboko do tej nory już nie wchodziłem. Oczywiście nie musicie tego robić i możecie nadal używać samego C sześćdziesiąt cztery jako stacji dokującej z klawiaturą i portami Joya. Działa to tak trochę jak ten amigowy wampir. Dobra, zmieńmy temat. Koszerność i opłacalność na tle innych produktów. A potem jeszcze, jak mówiłem, powiem Wam, co mnie w Kameleonie denerwuje. Turbo Chameleon działa trochę jak rozszerzenie Super C P U dla Commodore z roku dziewięćdziesiątego szóstego.
Zastępuje C P U i pamięć komputera. Co prawda w tamtym rozszerzeniu jeszcze z epoki C P U było prawdziwe, a tutaj mamy emulację C P U na F P G A, ale czy ktoś w dwudziestym pierwszym wieku jeszcze się emulację F P G A brzydzi, czy w ogóle się brzydzi jakiejkolwiek emulacji? Dodatkowo, jak na przykład Ultimate piętnaście czterdzieści jeden dwa, emuluje na F P G A stację dysków, rozszerzenia pamięci, pozwala podmieniać romy czy odpalać kartridże. To, co zwykle uznaje się za duszę komputera Commodore, czyli układ S I D i układ graficzny W I C dwa, nadal może być przez nas użytkowany. No i cały czas mamy pełną imersję dzięki używaniu klawiatury czy joysticków Commodorka. Tak samo jednak jak w przypadku kartridży opartych na Raspberry Pi czy projektów Pi piętnaście czterdzieści jeden, człowiek ma z tyłu głowy wrażenie, że tak naprawdę sam kartridż mógłby być osobnym komputerem i w sumie tak tutaj jest. Fajnie jednak, że sami możemy decydować, jak mocno przesuwać tą granicę od komodorkowania tego rozwiązania. Jeśli miałbym spojrzeć na konkurencję dla Chameleona, to musiałbym wymienić wspomniany wiele razy wcześniej kartridż U piętnaście czterdzieści jeden dwa, który kupimy za około siedemset złotych, jak w końcu będzie dostępny, który równie dobrze, a nawet lepiej emuluje stacje, S I D-y, rozszerzenia RAM, ale też drukarkę, chociaż nie ma turbo i wymienionych zewnętrznych rdzeni. Za tysiąc dwieście możemy kupić, jak już będzie dostępne, Ultimate sześćdziesiąt cztery, płytkę emulującą całego C sześćdziesiąt cztery i masę urządzeń i akcesorii na F P G A, ale nie mającą też wymiennych rdzeni. Za tysiąc sto złotych też około możemy sobie kupić Mista, jak już będzie dostępny, czyli komputer F P G A, który może za ładny nie jest, ale ze spokojem zrobimy z niego nie tylko Commodorka, ale i Amigę i masę innych urządzeń i dodatkowo ma od razu wbudowanych dużo fajnych portów wejścia i wyjścia. No i w końcu, w końcu, za tysiąc sto złotych około możemy sobie kupić także właśnie Chameleona, który o dziwo jest <laughs> dostępny, który może posłużyć nam za kartridż do C sześćdziesiąt cztery albo taki zamiennik Mista. Ewentualnie możemy sobie dokupić do niego tą stację dokującą za około sto sześćdziesiąt złotych, jeśli chcemy pozbyć się samego Commodorka i dalej możemy sobie wygodnie emulować retro. Wybór i wnioski pozostawiam Wam, ale biorąc pod uwagę, że obecnie chcąc się bawić w proste F P G A lub kupić mocne rozszerzenie do Commodorka, dostępny jest tylko na stanie <laughs> Chameleon, to za dużego wyboru nie macie, tylko to nieszczęsne V G A.
Dokładnie, port V G A. Wyjście wideo, które znajdziecie w Kameleonie i które już samo jest retro, ale nie w takim fajnym rozumieniu, jak fajne jest Commodore sześćdziesiąt cztery, tylko w takim złym rozumieniu. W momencie, w którym analogowe wejścia wideo w monitorach takie jak V G A odchodzą do lamusa, kupowanie sprzętu w pewnym stopniu lub całkowicie emulującego retro komputery i konsole z takim wyjściem wideo jest po prostu masakryczne. Co prawda w Kameleonie możecie naprawdę nieźle skonfigurować wychodzący z niego obraz, przynajmniej dla trybu Commodore, to zapomnijcie o podłączeniu go do współczesnego telewizora z H D M I, jeśli chcecie grać na kanapie, czy grabowania wideo, jeśli chcielibyście streamować z niego gry. I nie pomogą tutaj żadne upscalery, meduzy, O S S S S-y, przejściówki i inne cuda. No może dałby radę RetroTink pięć X Pro, kosztujący prawie dwa tysiące złotych, jakby w ogóle był dostępny, ale oczywiście nie jest. Gro telewizorów i praktycznie wszystkie grabery nie dają rady przyjmować poprawnie sygnałów w rozdzielczości V G A poprzez wejście H D M I, bo nie są to standardowe rozdzielczości telewizyjne. Lepiej jest z monitorami, które powinny sobie z tym radzić, bo powinny być kompatybilne ze starymi rozdziałkami V G A i S V G A lub po prostu mają jeszcze antyczne złącze V G A. Tylko kurczę, czy naprawdę musimy walczyć z retro? Czy wydając tysiąc złotych na takie urządzenie nie chcielibyśmy mieć wyjścia H D M I lub chociaż D V I w rozdzielczości H D lub kompatybilnej? Ba, jeszcze Wam powiem a propos tych monitorów V G A. Tutaj jak pisałem skrypt, to pisałem go w domu i mój monitor V G A z epoki cztery na trzy doskonale sobie radził przez złącze V G A z wszystkimi rozdzielczościami. Natomiast gdy kręciłem ujęcia w muzeum, to tam się okazało, że muzealny, stary z epoki monitor V G A cztery na trzy L C D nie rozpoznaje co drugiego rdzenia komputera i konsoli. Także nawet posiadanie starego monitora L C D V G A nie uratuje Was od tego, że czasami Wam jakiś rdzeń po prostu nie ruszy. I to mnie właśnie straszliwie triggeruje. Fakt, że jeśli nawet bym sobie kupił taki bajer, to po pierwsze nie mógłbym Wam go sensownie pokazywać, a po drugie, jak już mówiłem, nawet sam bym miał problemy bardzo możliwe z jego używaniem i z monitorami V G A. Ech, no ale tak bądźmy szczerzy, ten sam problem jest z Mistem i wszystkimi innymi urządzeniami, które jeszcze wypluwają z siebie sygnał V G A. No ale dobra, to są problemy pierwszego świata. Na tym skończę ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym nasz kanał, czy to na Patronite, czy to na YouTubie. Zapraszam do wejścia na nasz serwer Discorda i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Pozdrawiam serdecznie, Borg Retrogralnia.
I jeszcze raz dziękuję Tomaszowi za wypożyczenie tego sprzętu, a Wy możecie sobie teraz obejrzeć moje stare filmiki o Ultimate sześćdziesiąt cztery i o kartridżu Ultimate piętnaście czterdzieści jeden dwa, który też akurat miałem pożyczony.